Kościół jest kościołem opactwa kamedulskiego, które zostało założone w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Opactwo jest do roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego, jest potem sekularyzowane, powstaje później parafia. Parafia jest zburzona, jest tylko kościół w lesie i od tysiąc dziewięćset szóstego roku jest kościołem rektoralnym, który należy do Polski i którą się opiekują księża Zakonu Zgromadzenia Zmartwychwstańców. To wielki zaszczyt tego kościoła, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przy pierwszej oficjalnej pielgrzymce do Republiki Austriackiej, przy tu tak wielu kościołach w tym państwie i potężnych opactwach, papież znalazł czas, żeby tutaj przyjechać. Jest okazja, jest dwunastego września, jest trzysta rocznica Odsieczy Wiedeńskiej. Bardzo ważna data dla Kościoła katolickiego, dla chrześcijaństwa. Dlatego znalazł czas i odwiedził tutaj nasz kościół na Kahlenbergu i też poświęcił kaplicę Matki Bożej Częstochowskiej. To jest jedna z najwyższych gór Wiednia, dlatego upodobali sobie ten kościół i tą górę Związek Podhalan i dlatego tutaj odwiedza nas i jest też oddział Związku Podhalan z Polski na Kahlenbergu. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że na terenie Austrii było około czterdziestu obozów koncentracyjnych. Jeden z tych obozów był do niszczenia polskiej inteligencji w Gusen, około stu sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów od, oddalonych od Wiednia. I udało się kilka lat temu w tym kościele tej niszy ustawić urnę z prochami, z ziemią, z, z, nie tylko z Gusen, ale też z innych obozów, gdzie przebywali Polacy. Jest również taki kiosk internetowy, żeby ci, którzy przybywają do tego kościoła, ze względu na położenie, przychodzą nie tylko Polacy, przychodzi tu tak naprawdę cały świat, żeby mogli się zapoznać z, nie tylko z tymi bardzo smutnymi latami okupacji hitlerowskiej, ale też z naszą martyrologią. No to miejsce bardzo ważne nie tylko dla historii Polski, Austrii, ale jak wspomniałem, dla chrześcijaństwa. Mamy rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci, ginie chrześcijaństwo, przybywa do Wiednia nasz król Sobieski z naszymi husarzami. I Jest bitwa, no i jest wielka gloria nie tylko chrześcijaństwa, ale też żołnierstwa polskiego, husarzy i w ten sposób tutaj jest jako pamiątka tych, którzy no, ocalili tak naprawdę chrześcijaństwo w Europie. No, król nasz to był w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim, tutaj jest tutaj posąg, który przybył do nas z katedry. W dwusetną rocznicę Odsieci Wiedeńskiej został pobudowany, postawiony potężny pomnik w katedrze wiedeńskiej ku czci zwycięstwa. Ale niestety, żeby nie podkreślano roli króla, króla polskiego, ponieważ były to czasy zaborów, więc starano się nam mówić, że Polacy, a szczególnie e, królowie polscy nie potrafili rządzić, że inni nami mają rządzić, e, więc w tym, na tym pomniku nie uczczono Sobieskiego tak, jak powinien być. Ten pomnik postawiono ku czci obrońców Wiednia. Natomiast Sobieski znalazł się w gronie tych wszystkich, którzy tutaj przybyli i pomagali w, w, w odporze Imperium Osmańskiego, więc ku czci też Karola Lotaryńskiego, e, Georga z Saksonii i Maxa Manuela z, ba z Bawarii. Więc jednej z czwórce nagle się znalazł, więc w głównym ołtarzu był Stachenberg, czyli obrońca Wiednia. Ale mówię, nieraz Pan Bóg jest niekrychliwy, ale sprawiedliwy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jak płonęła katedra, dach na katedrze upadł Pummerin, czyli taki dzwon austriacki, jak dzwon Zygmunta w Polsce, bardzo ważny dla, dla historii Austrii, odlany z tych armat, które pozostawiło Imperium Osmańskie. Pomnik uległ zniszczeniu, Sobieski przeżył i w latach dziewięćdziesiątych został podarowany temu miejscu Kahlenbergowi. Największym wysiłkiem to pewnie było wizyta tutaj papieża w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku na Kahlenbergu, który o tych czasach mówił, który mówił też o wielkości naszego króla, oręża polskiego. I dlatego ten pomnik, który znajdował się Sobieskiego tak naprawdę w piwnicach katedry do lat dziewięćdziesiątych, został ofiarowany w dziewięćdziesiątych latach Kahlenbergowi. Nie miał postumentu, ręka była z, z, oderwana, ponieważ jak upadł, to została zniszczona. Więc ta tutaj społeczność polska emigrantów z lat osiemdziesiątych, trzeba sobie przypomnieć, że to byli w większości też nie tylko polityczni emigranci, ale ekonomiczni. No, udało się ten sokół postawić, udało się odrestaurować tą rękę, natomiast nie została odrestaurowana szabla. Cały pomnik został zniszczony, właściwie wszystko zostało zniszczone poza Sobieskim, natomiast po wojnie Austriacy odremontowali tylko trzy figury, figury Matki Bożej, cesarza i papieża. I one są, znajdują się w katedrze na ścianie przymontowane, natomiast nie znalazło się miejsce dla naszego króla Jana trzeciego Sobieskiego, dlatego trafił do podziemi. Tak jak wspomniałem, znalazł się bez szabli, bez ręki i bez tego cokołu. Cokół i ręka została odrestaurowana, natomiast nie było funduszy na odrestaurowanie tej szabli. Mówię, Pan Bóg czuwa nad tym miejscem. Kilka lat temu na zaproszenie tego sanktuarium w czasie uroczystości wrześniowych przyjechała delegacja z jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej. No i dzięki ich wysiłkom nasz król został dozbrojony w tym roku. Po pierwsze, pokazuje, jak wielką rolę odegrała Polska w Europie i pozycja w Europie. Nam zaborcy chcieli wmówić, że mieliśmy bardzo kiepskich królów, że nie potrafili nami rządzić, dlatego Polska straciła niepodległość. Ja zawsze mówię, jakby nie potrafili rządzić, to cała Europa nie chciałaby mieszkać w, w Polsce w czasie Rzeczpospolitej Obojga Narodów, a przecież mieszkali Żydzi, mieszkali Ormianie, mieszkali Bawarczycy. Potrafiliśmy mieć wspaniałych królów. Tak samo był królem Sobieski, który potrafił kilkoma językami mówić i był świetnym dowódcą. Ten kościół i to miejsce wspomina tą wielką historię Rzeczpospolitej Obojga Narodów, wspomina nasz wkład do historii Europy, do historii Kościoła. Tym bardziej się cieszymy, że to jest miejsce nasze, kawałek polskiej ziemi w Austrii, notarialnie polskie, więc to wielka rzecz. Położenie tego, tego kościoła sprawia, że tu przychodzi cały świat, a my możemy mówić o naszej historii, o pięknej naszej historii, o wkładzie naszym do historii Europy.